Urząd Miejski Miasta Józefów zaprasza do składania ofert dotyczących przetargu na rozbudowę miejskich terenów sportowo-rekreacyjnych w Józefowie, budowa boisk wraz z odwodnieniem w ramach zagospodarowania centrum pobytowego przy ulicy Dolnej dziewiętnaście.
Jesteśmy w trakcie postępowania przetargowego na wyłonienie wykonawcy robót związanych z budową boiska treningowego przy naszym klubie sportowym Józefovia. Boisko to jest przewidziane również do treningów piłkarzy w czasie Mistrzostw Europy Euro dwa tysiące dwanaście. W tej chwili trwają na terenach w pobliżu boiska prace wodociągowo-kanalizacyjne związane z budową sieci. Będą później jeszcze budowane drogi dojazdowe, tak żeby można było swobodnie, bez żadnych problemów na tereny tych, tych boisk dojechać.
W ramach przetargu zakres robót wykonawcy obejmować będzie następujące elementy. Wykonanie boiska trawiastego do piłki nożnej o wymiarach dziewięćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt dwa metry z nawierzchnią z trawy syntetycznej w miejscu istniejącego piaszczystego boiska. Budowę boiska wielofunkcyjnego do piłki nożnej o nawierzchni syntetycznej. Projekt dodatkowo zakłada powstanie placu zabaw oraz siłowni zewnętrznej. Wykonane zostaną ciągi piesze, ogrodzenie, trybuny i parkingi. Dla odwodnienia boiska trawiastego oraz treningowego wykonawca zaprojektuje i zastosuje studnie chłonne.
Kluczową całą sprawą w tym boisku jest to, że ono musi uzyskać certyfikat FIFA to Stars. Jest to certyfikat, który umożliwi y, realizację różnych rozgrywek na wyższym poziomie. Ten certyfikat nasze boisko też będzie musiało uzyskać, dlatego tak ważny jest wybór odpowiedniej nawierzchni, żeby później federacja takie boisko dopuściła do rozgrywek.
Realizacja tej inwestycji z pewnością przyniesie mieszkańcom wiele korzyści. Przede wszystkim da możliwości aktywnego spędzania czasu na nowoczesnym, bezpiecznym obiekcie sportowym w otoczeniu przyrody.